15 lat milczenia, jedna 19-letnia dziewczyna i trop, który wszystko zmienia. Dziennikarze docierają do świadka, którego nie znalazła nawet policja. W ostatnim czasie do opinii publicznej dotarła wieść, która ponownie poruszyła tych, którzy od lat z napięciem śledzą sprawę jednej z najbardziej tajemniczych zagadek kryminalnych w Polsce. Dziennikarze śledczy Marta Bilska oraz Mikołaj Podolski, po latach żmudnej pracy, dotarli do osoby, która do tej pory pozostawała zupełnie poza zainteresowaniem organów ścigania. To właśnie jej relacja może rzucić zupełnie nowe światło na okoliczności zaginięcia 19-letniej Iwony Wieczorek, której los wciąż budzi ogromne emocje w całym kraju. Kobieta ta, choć przez lata milczała, przekazała informacje, które zdaniem śledczych mogą mieć ogromne znaczenie i potencjalnie odblokować kolejne etapy w tej wielowątkowej sprawie. Z jej słów wynika, że ciało młodej kobiety mogło być przez pewien czas przechowywane lub ukryte na terenie ogródków działkowych w Gdańsku, zaledwie kilka kilometrów od rodzinnego domu Iwony. Sama lokalizacja wydaje się być nieprzypadkowa. To obszar półdziki, gęsto zarośnięty, pełen altanek, w których latem toczy się zwyczajne życie działkowców, ale nocą potrafi zamienić się w przestrzeń zupełnie odizolowaną od wzroku postronnych osób. Zaginięcie Iwony Wieczorek to temat, który na nowo zyskuje rozgłos, mimo że od feralnej nocy minęło już 15 lat. Przez ten czas wiele osób z bliskiego otoczenia zaginionej było przesłuchiwanych, analizowano setki nagrań z monitoringu, przeszukiwano kolejne lokalizacje, ale nadal nie udało się jednoznacznie odpowiedzieć na najważniejsze pytanie: co dokładnie stało się z Iwoną, gdy samotnie wracała do domu z sopockiej imprezy? Fakt, że osoba posiadająca potencjalnie kluczowe informacje nigdy wcześniej nie została przepytana przez policję, budzi zdumienie i wątpliwości co do skuteczności wcześniejszych działań organów ścigania. Podolski nie ukrywa zaskoczenia, a jednocześnie podkreśla, jak niezwykłe jest to, że tak istotna relacja przez kilkanaście lat pozostawała w cieniu. Więcej szczegółów na temat śledztwa prowadzonego przez Bilską i Podolskiego można znaleźć w ich najnowszej publikacji, książce zatytułowanej Zaginiona Iwona Wieczorek. Koniec kłamstw. Ten obszerny reportaż oparty został na ponad dziesięcioletniej pracy dokumentalnej, rozmowach z dziesiątkami świadków oraz analizie materiałów, które nigdy wcześniej nie zostały ujawnione. W ocenie Mikołaja Podolskiego szanse na przełom w sprawie znacząco wzrosły i obecnie szacuje on możliwość jej rozwiązania na ponad 50%, co po tylu latach stagnacji można uznać za istotny krok naprzód. Jednym z najbardziej niepokojących wątków, jakie ujawniono, jest sugestia, że w sprawę może być zamieszany funkcjonariusz policji, który w zamian za milczenie lub inną formę korzyści miałby celowo pominąć tropy prowadzące do rozwiązania zagadki. Właśnie w tej części historii pojawia się lokalizacja wspomniana przez nieprzesłuchiwaną dotąd osobę, teren ogródków działkowych w Gdańsku, oddalony o około 2,5 km od domu Iwony.
Taka odległość wskazuje, że ewentualne przeniesienie ciała mogło być możliwe bez wzbudzania większych podejrzeń, szczególnie jeśli dokonano tego pod osłoną nocy lub z pomocą osób zaznajomionych z terenem. Altanki, zarośla, stare szopy i niewielkie magazynki to doskonałe miejsce na ukrycie czegokolwiek, przynajmniej na jakiś czas. Cała ta hipoteza rodzi pytania, które są nie tylko niewygodne, ale również trudne do zignorowania, zwłaszcza jeśli potwierdzą się doniesienia o celowym zacieraniu śladów. Trasa, którą feralnej nocy podążała Iwona Wieczorek, była już wcześniej przedmiotem drobiazgowej analizy. To właśnie nią wracała samotnie z nocnej imprezy w Sopocie, kierując się w stronę swojego domu w Gdańsku. Choć fragmenty tej drogi zostały udokumentowane przez miejskie kamery, niektóre jej odcinki wciąż kryją tajemnice, a miejsca, które wcześniej wydawały się nieistotne, dziś nabierają zupełnie nowego znaczenia. Dziennikarze śledczy dotarli bowiem nie tylko do jednej nieprzesłuchiwanej osoby, ale również do szeregu nowych informacji, które mają potencjał, by zmienić znany dotąd obraz całej sprawy. Wśród ujawnionych wątków znalazło się także nazwisko Krystiana W., znanego pod pseudonimem Krystek. Ten niesławny mężczyzna, określany przez media jako łowca nastolatek, został już skazany nieprawomocnym wyrokiem za przestępstwa seksualne wobec 33 kobiet. Obecnie przebywa w areszcie tymczasowym, ale jego nazwisko pojawia się również w kontekście zaginięcia Iwony. Dziennikarze nie zdradzają jeszcze, na czym dokładnie polega jego ewentualny związek z tą sprawą, lecz podkreślają, że ślady prowadzą również w jego stronę. Inny interesujący wątek dotyczy Patryka, byłego chłopaka Iwony. Według informacji zebranych przez dziennikarzy, mężczyzna ten nie tylko kilkukrotnie zmieniał swoje zeznania, ale również unikał jasnych odpowiedzi na pytania dotyczące ostatniego kontaktu z dziewczyną. Co istotne, nowe informacje wskazują nie tylko jak, ale również kiedy doszło do zafałszowania tych zeznań, co może świadczyć o tym, że próbował celowo wprowadzić śledczych w błąd lub ukryć pewne fakty. Podkreślić należy, że jeszcze zanim książka trafiła do księgarni i rąk czytelników, wszystkie nowe ustalenia zostały przekazane do Prokuratury Krajowej. Jak potwierdził Podolski w rozmowie z dziennikarzami, dokumentacja zawierająca szczegółowy opis nowych tropów została złożona na ręce prokuratora z Krakowa, który od pewnego czasu nadzoruje śledztwo w sprawie zaginięcia Iwony Wieczorek. To ważny krok, który pokazuje, że dziennikarze nie tylko zbierają i analizują informacje, ale również podejmują konkretne działania mające na celu przywrócenie sprawiedliwości i prawdy w tej bolesnej historii.